American Wilds! Forget your Russian trucks. You got Hummers, you got Humvees. Blokada dyferencjału nie może zostać włączona podczas korzystania z automatycznej skrzyni biegów i może ona uszkodzić pojazd podczas jazdy po twardych nawierzchniach. No to już jest taki hardcore realizm. Uszkodzony pojazd nie będzie sterować. W ogóle? Jego silnik ma mniejszą moc i stragany. Jak stragany są mniejsze?
<laughs> Stragan? Co to jest stragan?
<laughs> Nie wiem, to jest jakieś, jakieś tłumaczenie Google Translate chyba. Stalls! <laughs> Have less power and stalls. Gaśnie. <laughs> Stragany. Pojazd stojący na wzniesieniu stoczy się w wyniku działania grawitacji. To jest dla mnie normalne.
To jest rosyjska gra, skąd oni wiedzą o istnieniu grawitacji?
<laughs> Czyli rozumiem, że mam uproszczony włączyć tryb pojazdy początkowe. A możemy wybrać. I się obracają jak w jakiejś grze z lat dziewięćdziesiątych. Czyli wybieram sobie dwa pojazdy. Nie nadaje się do jazdy terenowej? A chcesz się kurwa założyć? <laughs> Ja pierdolę. Brak pojazdu? Mogę jeszcze jeden? Balans rozgrywki cztery. Co to w ogóle wszystko znaczy? We Chevroletach.
Powiem ci tak, nawet się cieszę, że to gramy, bo ja lubię Assetto Corsę, ale doszedłem do, do pewnego wniosku dzisiaj, jak kurwica mi strzeliła, jak już na dwa zakręty przed końcem wyścigu gość mnie wypitował.
No.
Ta gra jest... To nie jest gra do relaksowania się. No niestety nie jest po prostu. A tutaj można relaksować, mam nadzieję.
Nie, raczej nie. Nie, też nie. <laughs> Będziesz się wkurwiał jeszcze bardziej. Jak się będziemy zakopywać co pięć minut. Dobra, zobaczmy, jak mój Chevy brzmi.
No ja jestem obok.
Bla, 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 bla.
To diesel chyba jest. Na pewno cztery koła, baby.
Ty, a dlaczego? Nie gadaj. Mój Chevrolet ma napęd na przód.
Ty masz poprzeczny silnik?
<laughs> Nie wiem.
Ale ja... A sobie wybrałeś Chevroleta, no bardzo amerykański model.
Nie, nie, jest wzdłużny. To dlaczego on ma napęd na przód? Ej, bez kitu. Napęd na tylne koło nie działa. <laughs> Jak ja mam tym jechać?
To nie jest tak, że musimy naprawić sobie sa samochód najpierw, czy coś takiego?
Uszkodzenia mam cztery tylko. A nie, dobra, nieważne, miałem ręczny zaciągnięty. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Ej, to nie pierwszy raz ci się zdarzyło. Tutaj cięcie do momentu, kiedy chciałeś się ze mną ścigać.
Ale zjebałem start. Nie, to bez sensu, zrąbałem kompletnie. Jechałem na ręcznym. <laughs> Dopiero zauważyłem.
Watchpoint mamy na, na środku i musimy do niego dotrzeć, koniecznie, bo inaczej nic nie widzimy na mapie.
No. O, widzę cię.
Ty, takim starym gównem jedziesz, to nic dziwnego, że tak powoli.
<laughs> Stary, ale ma charakter.
Musimy jechać wzdłuż tych bel, co są powbijane.
Ty, ale ty naprawdę równo zapierniczasz tym Blazerem.
Możemy jechać prosto dalej i mamy też watchpointa i fuel station, widzisz? Jest lumber mill. I możemy tam jechać, ale ja bym jednak chciał zahaczyć ten watchpoint na środku.
A, faktycznie, ominęliśmy kompletnie watchpoint. A, jesteśmy głupi. Dobra, to co, mamy się cofnąć? Prawo.
Nie no, już jedźmy w kierunku tej stacji, tam też jest watchpoint.
Ale moment, moment, moment. Ten watchpoint, to ja dobrze rozumiem, że to jest tam, tutaj ta wieżyczka na szczycie góry?
Tak.
Jezus, jak my tam się dostaniemy?
<laughs> No właśnie nie wiem.
Dam radę, dam radę na przednie koła. Dawaj, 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 dawaj. Ale bez sensu to robię w ogóle. Próbuję oszczędzić paliwo, używając tylko napędu na przednie koła. Przez co mielę w miejscu, zamiast się wspiąć, zużywając więcej paliwa.
Trzeba chyba się cofnąć.
Zero.
Trzeba się cofnąć do tego poprzedniego watchpointa, bo tam też widać na mapie drogę, która prowadzi do, z kolei do trzeciego watchpointa.
Tak, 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 to prawda, patrzę na to samo, no. Jeszcze jest naczepa furgonowa po lewej stronie, załadowana przyczepa na drewno. No te wszystkie załadowane przyczepy pewnie trzeba zabrać stamtąd i dowieźć do y, tartaku. No dobra, to co, cofamy się i jedziemy po punkt obserwacyjny.
Tak, tu jest droga. Proponowałbym jechać drogą.
Okej.
Jak się podpina?
Klikasz na czarną kropkę.
Źle jedziemy, musimy zawrócić.
Dobrze, że mam doświadczenie z E T S-a. Z moich ilu? czterystu godzin w grze E T S-a?
czterysta?
Nie, wjechałem w swoją naczepę. Moje całe doświadczenie poszło na marne.
Zbłaźniłeś się przed oczami całego internetu. Ty, ale to się powiedzieć.
Całego narodu. Ale piłuję tymi przednimi kołami, ledwo ciągnę tą przyczepę na, na asfalcie nawet. Ale lipa. Ups, sorry. <laughs> e, no, pomyślałem, że to dobry pomysł. Już tak nie myślę.
Nie, ja bym jechał wzdłuż, wzdłuż jednak trasy.
Czekaj, spróbuję stąd dojechać. Fuck. Spróbuję to dobre słowo. O nie. Czy ja będę pierwszą ofiarą wyciągarki?
No i... Właśnie się zakopałem. Pałem.
Nie, ja się ruszam jeszcze.
Jak...
Ja się jeszcze ruszam. A gdzie ty jesteś?
No pojechałem dalej już.
Aż tak dalej? <laughs> Hej! Dawaj Chevy!
Ale Chevrolety są wykurwiste. I w ogóle G M-y są zajebiste.
No, nie podoba mi się ta trasa, szczerze mówiąc. Ja ogólnie staram się jechać za tobą, ale jak na razie to nie idzie nam najlepiej.
No i tak, jesteśmy coraz bliżej.
<laughs> Jestem zakopany gdzieś, no.
Gdzie ty jesteś? Gdzieś w tyle zostałeś. Ty, a jak ja odkryłem Watchpointa, to tobie też się odkrył, tak?
Tak. Dlatego moglibyśmy się... <laughs> Prawie się wywaliłem, no, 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 no.
Też się prawie wróciłeś tam gdzie?
Moglibyśmy się rozdzielić, ale to nie jest bezpieczne. Mój Chevrolet jest lżejszy, więc może po prostu wyceluję w górę i się uda wjechać. Ty, spoko. Chociaż się boję, że się wywrócę. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. O fuck. Okej, dobra, dobra.
Jest, mamy mapę. Dobra, no to co? Musimy nasze tiry gdzieś wziąć, tak? Aha, to...
Nie! No nie! E, okej. Okej, dobra. Dwa dachowania. Okej, żyję. <laughs> Nic mi nie jest. <laughs> Znaczy, mam uszkodzoną ciężarówkę trochę, ale to nie jest dla mnie nowość jakby. Słowa uszkodzona i ciężarówka. Częsta fraza używana w moich filmikach. A ty już jesteś tam, przy tej, przy tej wieżyczce?
W ogóle nie jest. Ja już watch, ja już watchpointa odkryłem.
Dobra, ja cię zgubiłem, w ogóle nie wiem gdzie jechać, więc teraz wykorzystam to, że jest w miarę płasko i się zatrzymam, żeby spojrzeć na mapę. Ty jesteś już wow, jak daleko. A ty zapierniczasz!
O!
Co się stało?
Wyjebałem w głaz.
<laughs>
Mam rozjebany samochód.
Ty, ale jest jedna zajebista zaleta w jeździe na kierownicy. Możesz sobie delikatnie ruszać na sprzęgiełku i wtedy ci się koła nie zakopują.
Weź go weź i zacznij jechać w kierunku loaded log cartów, a ja w tym czasie odkryję watchpointy, tyle ile mogę. I też wezmę sobie swojego tira i jakoś tam się ci spotkamy.
Świetny pomysł. <laughs> Jak na razie próbuję w ogóle wyjechać.
Żałuję, że to powiedziałem.
Nie, no zakopałem się właśnie.
Mam problem. Wjechałem od strony klifu i nie wiem, jak wjechać do góry teraz.
Ja mam większy problem, nie mogę wyjechać w ogóle. Jestem w takiej dziwnej pozycji, żebyś w ogóle nie uwierzył, jak ja się tu znalazłem. Teraz nawet byłoby lepiej, gdybym się przewrócił. Nawet mój kierowca patrzy na mnie i się dziwi, że ja coś takiego zrobiłem. Skończ mnie oceniać, gościu. Nie ma do czego się przyczepić. Koniec. Biorę Forda F sto pięćdziesiąt w takim razie. Fajnie brzmi. No to teraz będzie Ford versus Chevy, bo to są dosłownie w tym samym czasie i ta sama, ten sam segment samochodu konkurują ze sobą. Let's go. A! Nie! Wywróciłem się.
Serio? Czekaj, już jadę. Teraz może mi się uda cię odwrócić z powrotem.
Oh.
No to ci nie pomogę, bo się chyba zakopałem.
<laughs>
<laughs> Czekaj, zaczyna się, nie?
I to jest MUDRUNNER.
Czekaj, dobra. Od... Dobra, jestem blisko ciebie już.
Będziesz musiał mnie wyciągnąć, bo ja z wyłączonym silnikiem nie mogę się sam wyciągać.
Czy, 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 stój, stój, stój! Nie ma jakichś świateł roboczych z tyłu?
<laughs>
Dobra, ręczny zaciągnięty.
Hmm. Przyjąć propozycję wyciągnięcia od Mikey Boy? Tak, poproszę. Całkiem się przyda w takiej sytuacji. O, o, o.
Czekaj, musimy zmienić taktykę, bo tylko cię będę ciągnął w tył i zaraz zablokujesz się o drzewo.
Dokładnie. Lepiej mnie przeciągnąć przez dach. Jeszcze, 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 jeszcze.
Ej! No i co teraz?
No jeszcze. Weź mnie z tego drzewa przede wszystkim. <laughs> No nie, no znowu na dach. Ała.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Prawie się udało.
No dawaj teraz za dach. I jesteśmy.
Jest! Jest! To się nazywa kooperacja. Yy, mam problem. dziewięćdziesiąt litrów paliwa tylko. O, i to jest miejsce, gdzie mój samochód się zakopie, bo jest za ciężki.
Pomagam?
Tak. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobrze. Dosłownie nie mam.
Może ja ci spróbuję wyciągnąć. Moim malutkim blazerkiem w porównaniu do tego twojego Forda. A nie, sorry, ja mówię to na, na to Blazer, a to jest Ford. Ale obraza.
To jest Explorer?
To jest F sto pięćdziesiąt.
Lepiej by było, żebyś wjechał na szczyt tej góry, tak naprawdę. Ale przesuwamy się. Centymetr po centymetrze.
No ja próbuję, wiesz, islands...
A właściwie, a właściwie cal po calu.
<laughs> islandzką taktyką próbuję się bujać. Ty, ta technika bujania się działa.
Czekaj, ja już jestem w zasięgu drzew. Mogę się o drzewo złapać też.
Okej.
No, trochę szybciej będzie. O kurwa.
Coś stało?
Wylałem wodę na komputer, czekaj.
<laughs>
Dobra, jestem. Kryzys zażegnany.
To akurat się jasno zaczyna robić, ale jest pięknie teraz. Ta gra potrafi być naprawdę fajna. Jest taki... Um... O, super. Zrujnowałeś moment. Dobra, już jadę. Mam poczekać? Dajesz radę?
Tak, tak, jadę. Czy z trudem? A, eee, czekaj, my źle robimy. Jak wjedziemy w to, to już się zakopiemy na stałe. Musimy jechać tym zboczem. Ja tutaj wcześniej Blazerem jechałem. Tu jest fajne zbocze, tutaj po lewej. Jedź w...
No tak.
Znaczy, ja jadę w lewo, jak nie wiem, jak chcesz.
Dobra, ale nie, no ja będę się ciebie trzymał, żeby ci pomóc w razie czego, ale ja tędy przejadę, tylko nie wiem jak ty. Rzecz w tym, że z zboczem będzie trudniej, bo tam jest bardzo mało miejsca i ja nie wiem, czy twój tir się tam zmieści.
Moim zdaniem jest większa szansa na powodzenie tam zboczem ze względu na przyczepność niż tutaj na rozmiar. Ja jadę tędy, bo tu jest jakaś taka w miarę ścieżka.
No, ty masz większą predyspozycję do przebijania się przez drzewa za to, nie? Ale masz też większą predyspozycję do zakopania się. <laughs> No może się złap czegoś.
On się tutaj bardziej przyda niż tam.
No tak. To dobra, no a, a Blazer gdzie jest?
Na szczycie góry, tam gdzie, tam gdzie Blazer powinien być.
Wow. To kto bierze tą naczepkę?
Chyba jak już tutaj się zato- zatoczyłem, to chyba ja. Wciągam ciebie zamiast siebie.
Nie, to bez sensu. Eee. <laughs> Mój, mój kierowca tylko do przodu i do tyłu głową rusza. Animacje tego kierowcy w tej grze to zajebiste. Poprawił sobie czapeczkę właśnie. To ja, ja nie widziałem takich animacji kierowcy w żadnej grze z, o samochodach nigdy chyba. Gościu właśnie za, ten, założył sobie rękę na szczyt kierownicy, patrzy sobie w lewo, poprawia sobie brodę, drapie się. Jak naciskam ręczny, to naprawdę naciska ten ręczny, zaciąga go. To jest genialne. Jakie głupie bagnisko, nie? Dobra, little help.
Teraz możesz się mnie zaczepić, ja cię spróbuję podciągnąć.
Może sam się zaczep też o drzewo.
O, dobry pomysł.
A, okej, może mieć tylko jedną. Mi się za chwilę skończy paliwo, to jest najgorsze. Ja mam siedemdziesiąt litrów już tylko.
Dobra, gdzie chcesz jechać dalej?
No teraz to się nie mogę zatrzymać, ja teraz muszę na pełnej kurwie lecieć po ten y, wózek.
Dawaj przez to bagnisko, no. Nie, zakopiesz się.
E, już chuj, już stanął.
Zakopiesz się. <laughs>
Ty, a może zróbmy inaczej, ja zaczekam tutaj, a ty przywieź tego loga, i tu, bo tu już się za chwilę droga zaczyna, z tego co kojarzę.
Tu już jest trawa, ta ziemia jest mniej mokra, wydaje mi się, i będzie łatwiej przez nią przejechać.
I może z rozpędu mi się uda zjechać. Jest.
<laughs> Wyłania się tir z drzew. Śmieszne to jest.
Dobra, o jakiej ty drodze mówiłeś? Tu, tu gdzie stoimy jest droga według ciebie?
Tam w prawo. Nie, tam w prawo przez te drzewa musisz przejechać.
Czekaj, muszę się ja się muszę cały czas przypinać, bo on w ogóle nie jedzie.
<laughs> To jest bez sensu tego tira tutaj ciągnąć. <laughs> Co my robimy? W nim można mieszkać, a ty nim próbujesz przez bagno przejechać. Let me just squeeze through. Pisz o mnie.
Wiesz co, to jedź, jedź do punktu oddania drewna, a ja się z, jakoś stąd zaraz wykaraskam na pewno.
<laughs>
Nie przejechałem ani jednego metra bez kabla przez ostatnie dziesięć minut. Nawet teraz jadę na kablu, chociaż bo szkoda, że ty nie widzisz tych kabli. Ja cały czas mam kabel podpięty.
No. <laughs>
Bez kabla, pięknie.
Znaczy, okej, co jak co, ale jak na twój bezużyteczny tir wygląda on zajebiście.
No, to prawda. Ja się nie zatrzymuję, więc nie, nie czekam na ciebie jak coś.
Teraz jak się wyrwał. <laughs>
<laughs> Ja muszę jechać teraz na pełnej.
O, moja naczepa podskakuje na wyboje.
Jest! Hello! I'm here.
Tu masz tego Chevroleta Napco, tak?
Mogę go wziąć.
No, on jest bliżej. I jest naczepa harcerska też. I zakładam, że tutaj gdzieś jeszcze przy punkcie obserwacyjnym pewnie coś gdzieś jeszcze będzie. A, tu jeszcze są dwie. Ja pierdolę, ile tego jest. Ta mapa jest ogromna. Jest! Jestem na szczycie.
Jadę twoją drogą.
Au, fuck. Nie uderzaj w ścianę. <laughs>
<laughs> O kurwa!
No nie!
Co się stało? A, nie mogę teraz używać tych wyciągarek.
Dobra, już się No nie. Ja cię muszę...
To po, pomóż.
Ja, ja... Odłącz naczepę. <laughs> I naczepa by się wywróciła, po prostu zaczął płakać.
Dziękuję.
<laughs> Wyobrażasz sobie dwóch nieznajomych w dziczy po prostu. O, ktoś się wywrócił, pomogę mu.
To jak ta reklama e, Toyoty.
Lincoln?
Alan?
What a lovely coincidence.
What are you specimens up to?
Gentlemen.
No ja przepraszam bardzo, ale czym my mamy ciągnąć te przyczepy?
No, zakładam, że z modyfikowanymi tirami. Zaraz zobaczymy, czy coś jeszcze będzie na mapie.
Dobra, czekaj, pauza, bo muszę iść po wodę, bo sobie <laughs> wylałem całą wodę, nie mam co pić teraz.
Git.
Dobra, tym razem z daleka od komputera postawiłem. Już pojechałeś dalej?
No, jadę odkryć wieżę. Bez naczepy to jest w ogóle banał wjechać pod taką górkę, nie?
Czekać na ciebie?
Nie, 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 nie. Po prostu tutaj mam dobrą w miarę ścieżkę, ale jak też masz, to spoko.
Trochę stromą.
Eee, dajemy radę.
Nie mogę nigdzie stuknąć teraz.
Ja też muszę uważać.
O, widzisz jak strzela z rury?
No, u mnie też.
<laughs> Ale, ale jaja. Nie, no kurwa mać.
Co, znowu?
Patrz co się dzieje, patrz, turlam się, widzisz to?
<laughs> Okej, dobra. Okej, nie muszę już pytać.
Dobra, ee, biorę Blazera.
One lone ranger left, carrying out his mission in the night.
Dobra, jak już jestem tak blisko, to do tego loaded carta pojadę. Zniszczeń.
Dużo. dwieście piętnaście na trzysta.
Dobra, spróbuj delikatnie, po, powolutku, jakoś tak ostrożnie wrócić z tym loaded cartem, a ja też wezmę loaded carta i spotkamy się przy Lumbermillu.
Teraz naprawdę jadę ostrożnie, jak swoim. Nie. Jestem w jednej czwartej drogi. Ty też widzę sobie radzisz blisko, już jesteś w miarę. Tylko musisz spaść z tego klifu tutaj.
No, jadę tam. Tak, właściwie zastanawiam się, co ja mam zrobić, żeby zjechać z tego klifu. Ja nie widzę żadnego zjazdu sensownego. Nie wiem, tak jadę wzdłuż jakiejś takiej ścieżki i liczę, że zaraz będzie wy- jakieś wypłaszczenie.
Yy, na mapie widzę, że nie. O, a tutaj w prawo masz mało drzew.
Jak na pierwszą mapę to dość trudna to jest mapa, nie? Żadnych dróg nie ma.
Trudnością.
Ja tam pamiętam, że w Spintires to chociaż jakieś drogi były takie podstawowe i na przykład była jedna przeprawa przez błoto.
Tak, powinien być garaż. To jest w ogóle... Nie wiem, o co chodzi z tymi naczepami. W sumie możliwe, że nie ma garażu. Bo te naczepy furgonowe chyba są po prostu rozstawione tak, żeby można było się z nich naprawić. Tych załadowanych przyczepek małych na drewno jest tyle, żeby wypełnić tartak. I nie mniej, nie więcej. Więc tylko za pomocą nich chyba mamy skończyć tę mapę.
Okej, mam wózek.
Próbuję wjechać pod pionową ścianę, nie wiem, czy mi się to uda. Jest! Nie, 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 o Jezus Maria, nie wywróć się, błagam. Nie w tym momencie, już jestem w połowie drogi z powrotem. Jak stąd wyjechać teraz, żeby się nie wywrócić? Już dwa dni jedziemy. <laughs> To się uda. Jest! Jest! Pokonałem ostatnią dużą przeszkodę. Niedługo będę w tartaku.
Tak kusi, żeby trochę przyspieszyć, ale ilekroć przyspieszysz, od razu się wyłaniają głazy z trawy i od razu ci się przypomina, nie, nie warto.
O kurde, okej. Tego się nie spodziewałem. Jest jeszcze spora górka w dół. Ale w dół lepiej niż w górę.
Łatwiej zjechać, łatwiej też się wywrócić, fuck! <gasps> Okej.
Mój się udało, nie chcę zapeszyć, ale bez uszkodzeń.
Mój Ford pali sześć litrów na minutę teraz. Brzmi bardzo niezdrowo.
sto trzydzieści jeden metrów mi zostało.
Zostało siedemdziesiąt, siedemdziesiąt metrów, dasz radę.
A ty jedziesz z widoku w środku czy na zewnątrz?
Na zewnątrz.
W środku jest dość ciekawie, bo tak masz kurwa wrażenie, jakbyś był dosłownie w akcji.
No, ale nie widzisz też, co robisz za bardzo.
O, siemano!
Co, jesteś tu?
No, obok ciebie.
O! O, siema! <laughs> W tym samym czasie.
Back as a team!
Yeah!
Nice.
Nie spodziewałem się, że przyjedziemy w tym samym czasie.
Eee, scout trailer.
O! O, zajebiście, dzięki. Czyli to, to, to masz bliziutko tutaj?
Tak, blisko, właśnie dlatego mówię, że ja chyba wezmę tą przyczepę i po prostu ty jako asysta pojedziesz.
No to jedźmy. Dobra, ale ja jadę tędy na dół, bo to jest bez sensu tam spadać z tego klifu, tutaj jest łagodne zejście.
W sumie racja.
Okej, uważaj, bo tam jest dość stromo tam, gdzie jedziesz. Nice.
Nice!
Nice. To co mam zrobić teraz? Jak spadnę stąd, to się wywrócę.
Tak. No spróbuj pełna do przodu i w lewo. A! <laughs> Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Pociągnij mnie za przód może.
Eee, nie, muszę wjechać na górę i pociągnąć cię za bok.
Tak, za tył.
Tylko czy ja tam wjadę tutaj? Nie, tu nie wjadę. Czy wjadę? Nie wjadę tu. O!
<laughs>
Kurwa!
Ile masz uszkodzeń?
czterdzieści osiem.
A, to nieźle.
Co? Co mam zrobić?
Dawaj, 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 jeszcze raz.
Podjechać trochę?
A, fuck! W prawo, w prawo, w prawo.
Czekaj, czekaj, stój, nie ruszaj się. Nie, nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, mam plan.
O, to jest więcej niż czterdzieści pięć stopni, nie? O, jest, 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 jest.
Ja się zakopałem teraz przez to wszystko.
Fuck. Fuck. Złap gdzieś przyczepność, Fordzie, błagam.
Jesteśmy w deep trouble.
To było takie niewinne, nie? A takie sytuacje są najgorsze.
Dobra, stop. Yeah. Wykopałem się i teraz muszę coś jakoś sprytnie stąd wyjechać, żeby się znowu nie zakopać.
To głupi pomysł jest.
Nie, tędy się nie da. Tędy się nie da.
No już teraz już nie wiedziesz, teraz już nie wiedziesz, no.
No i chuj!
Musisz zjechać do tyłu.
O, stary!
Ale głupotę zrobiliśmy.
Masakra! <laughs> No, to było niemądre z mojej strony.
Ja kontroluję oboma samochodami na raz, what the fuck?
Tak, tak, tak. To samo było w Spintires.
Dawaj, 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 yeah!
Dobra, już mam.
Dobra, i teraz Fordem.
Ło, ostrożnie, ostrożnie. <laughs>
<laughs>
Dobra, dobra, dzięki.
Jest git.
Ja jadę tyłem.
<laughs> Spoko.
<laughs> Patrz.
Tylko się nie wywróć. Fart.
Jak wózek widłowy.
O kurde, ale szybko odwróciłem kierownicę. Dobra, jedziemy. <laughs>
Tak, jedziemy. Zapomniałem, dokąd jedziemy, w tej grze wygląda.
Przez czternasta, nie zdążę na klan.
Na wszelki wypadek pojadę tym Fordem, może się przyda jeszcze.
Jaki ruch na tej drodze, co to jest? Ale co, teraz to easy peasy, nie? Tylko się nie wywrócić po drodze.
Tak. Nie mów tego nawet.
<laughs> Czyli tak o. Tutaj jest tak e, łagodniej trochę. Przy tej stacji benzynowej jest taki przejazd.
Pamiętaj, że ja z przyczepą gorzej, nie? Jadę.
No dlatego ja spróbuję najpierw obczaić jakąś trasę. O, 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 jest, jest, wjechałem, dobra. Możesz sobie zobaczyć mnie.
Na razie jadę.
A, sorry, jadę.
Dobra, stop, stop. Już się zatrzymał.
<laughs>
No jest! Znaczy jeszcze nie chcę świętować, ale już jest!
Wywaliłem czyjąś skrzynkę na blisko.
Unload. Thanks, that's all.
Yeah!
<laughs> Godzina czterdzieści pięć. sto sześć litrów. Trzy traki unloaded. Garages unloaded. zero. Watch points cztery na sześć. Distance travel siedem kilometrów. Time rescued zero?
Jesteśmy.
Yeah! Lepiej by było, żebyś wjechał na szczyt tej góry. Przesuwamy się. Centymetr po centymetrze.
Pomagam?
Tak.
Masz większą predyspozycję do zakopania się.
Wciągam ciebie zamiast siebie. Sam się zaczep też o drzewo.
O, dobry pomysł.
Już stanął.
Zakopiesz się. W nim można mieszkać, a ty nim próbujesz przez bagno przejechać.
Dziękuję. Patrz, co się dzieje, patrz, turlam się, widzisz to?
<laughs> Okej, dobra. One Lone Ranger left. No, w dół lepiej niż w górę. Łatwiej zjechać, łatwiej też się wywrócić, fuck! <gasps> Jak spadnę stąd, to się wywrócę.
Tak, muszę wjechać na górę i pociągnąć się za bok. Kurwa!
O, jest, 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 jest. Teraz już nie wiedziesz, teraz już nie wiedziesz, no.
No i chuj!
Kontroluję oboma samochodami na raz, what the fuck? Dawaj, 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 yeah!
Dobra, o, ostrożnie, ostrożnie.
<laughs>
Dobra, dzięki.
<laughs>
No jest!
Easy peasy, nie? Tylko się nie wywrócić po drodze.
Tak.